Jakie zmiany w ordynacji wyborczej i prawie referendalnym byłyby korzystne dla większego udziału obywateli w życiu publicznym? I na to pytanie odpowiada jako pierwszy pan Artur Bartoszewicz. 1,5 minuty, bardzo proszę.
Przede wszystkim demokracja bezpośrednia to jest podstawowe narzędzie, do którego musimy wrócić w procesie kształtowania władzy. Ja przypomnę, drodzy Państwo, artykuł 4 Konstytucji mówi wyraźnie: władza zwierzchnia w Rzeczpospolitej Polskiej należy do narodu, nie do partii politycznych, nie do polityków, do narodu. Naród sprawuje władzę przez swoich przedstawicieli lub bezpośrednio. Bezpośrednio to znaczy, że wszystkie decyzje istotne dla obywateli Rzeczpospolitej muszą być realizowane w drodze referendalnej. Referendum musi być mechanizmem powszechnej komunikacji obywatela i przede wszystkim głowy państwa z obywatelami. Ja będę prezydentem, będę głową państwa, która zagwarantuje państwu możliwość wypowiadania się w każdym temacie. Nie zawłaszczania sobie przez polityków decyzji o tym, jak mamy żyć, czy w jakiej formie funkcjonować gospodarczo, czy też bardzo chętnie zaglądać nam do majtek. Drodzy Państwo, to nie jest ich sprawa. My mamy prawo podejmować decyzje i samostanowić. I będziemy budować społeczeństwo silne, gospodarkę wielką, naród piękny i wspaniały dlatego, że będziemy sami podejmować decyzje w drodze referendum. Referendum będzie narzędziem powszechnym zarówno na poziomie państwa, jak i na poziomie rozwiązań lokalnych. Będziemy się komunikować, a ja będę gwarantował jako głowa państwa, że będzie to, co wynikiem referendum wprowadzone.
Bardzo dziękuję. Pan Sławomir Mentzen, to samo pytanie. Czas start.
W pierwszej kolejności należy wprowadzić możliwość podpisywania się pod listami poparcia przez mObywatela, a nie poprzez obecny system, który niestety prowadzi do wielu oszustw i nadużyć i do tego, że system wyborczy nie działa tak, jak powinien. Pojawiają się różni dziwni kandydaci z podpisami nie wiadomo skąd. Należy też obniżyć próg, poniżej którego referendum nie jest ważne, bo w tym momencie, chociażby w wyborach samorządowych, nie da się w praktyce odwołać tak skompromitowanych prezydentów miast jak Jacek Sutryk we Wrocławiu czy Rafał Trzaskowski w Warszawie, ponieważ Polacy niestety zbyt mało chodzą na referenda. I rezultatem tego, że ten próg ważności referendum jest tak wysoki, politycy robią rzeczy wbrew woli Polaków. Bo czy Polacy kiedyś domagali się wysokich i skomplikowanych podatków? Nie. Polacy chcieli niskich i skomplikowanych podatków, a politycy z każdą kolejną kadencją komplikują i podnoszą coraz bardziej. Czy Polacy chcieli Zielonego Ładu? Czy Polacy chcieli, żeby przez Zielony Ład Polacy mieli najdroższy prąd w całej Europie? Oczywiście, że tego nie chcieliśmy. Czy chcieliśmy zakazu samochodów z silnikiem spalinowym? Też nie chcieliśmy. Politycy zrobili to ponad naszymi głowami. Polacy nie chcieli też otwarcia się Polski na masowe migracje, ponieważ widzieli, jak bardzo na Zachodzie prowadzi to do wzrostu przestępczości. I niespodzianka, politycy znowu zrobili to ponad głowami Polaków. Dlatego ten system trzeba zmienić, bo to nie Polacy są winni, że politycy podejmują tak złe decyzje. Dlatego jeżeli nie chcecie, żeby Tusk dalej rządził Polską, żeby wygrał Trzaskowski, to głosujcie na mnie. Mam najwyższe szanse na wygranie z nim w drugiej turze.
Bardzo dziękuję. Pan Adrian Zandberg, bardzo proszę.
Musimy ograniczyć rolę, jaką pieniądze odgrywają w polityce, bo to jest dzisiaj nowotwór, który moim zdaniem po prostu polską demokratyczną politykę zabija. Po pierwsze, są marnowane olbrzymie pieniądze na kampanie wyborcze, na wielkie billboardy, na płatne reklamy w prywatnych stacjach telewizyjnych i radiowych, na naprawdę takie formy reklamowania polityki, które są zbędne i na wyścig zbrojeń, który w dużym stopniu jest finansowany bez sensu z budżetu państwa. Ale jest jeszcze drugi aspekt, jeżeli chodzi o finansowanie polityki, z którym mamy w Polsce problem. To są dopuszczalne, bardzo wysokie wpłaty prywatne na kampanię. One nie są za nic. Jak Państwo spojrzycie sobie na listy wpłat, tych dużych wpłat u niektórych moich konkurentów, to wiedzcie Państwo, że te wpłaty nie są za nic. Potem są programy dopłat dla deweloperów, potem są ulgi podatkowe dla multimilionerów. I to naprawdę nie jest przypadek. Powinniśmy zdecydowanie ograniczyć możliwość wpłacania przez ludzi bardzo bogatych wielkich pieniędzy na kampanie wyborcze, bo, drodzy Państwo, ci ludzie często wpłacają na kampanię wyborczą, czy to Rafała Trzaskowskiego, czy Sławomira Mentzena, więcej niż Państwo macie na życie na cały rok. To nie jest normalne, to nie jest zdrowe, to nie jest demokratyczne.
Bardzo dziękuję. Zostało 6 sekund. Rozumiem, że nie są potrzebne. Pan Karol Nawrocki, bardzo proszę, czas start.
Myślę, że tym niepotrzebnym porównaniem kobiet do bankomatu pan marszałek Szymon Hołownia przypomniał mi, a właściwie mnie zobowiązał, żebym powiedział, że będę strażnikiem zdobyczy socjalnych rządu Prawa i Sprawiedliwości. Tak, drodzy Państwo, będę bił się i o 13., i o 14. emeryturę. Nie pozwolę podwyższyć wieku emerytalnego dla kobiet i dla mężczyzn, ale także będę upominał się o 800+, kiedyś, niegdyś 500+. Ta polityka socjalna rządu Prawa i Sprawiedliwości jest, panie marszałku, wielkim sukcesem i warto to przyznać. W kwestii samej demografii, którą także poruszono tutaj przed momentem, przypominam, że w moim programie jest duży projekt Powrót do domu Polska, a więc ułatwienie blisko 20 milionom Polaków spoza granic kraju powrót do Rzeczpospolitej Polskiej. Jeśli chodzi o pytanie pani redaktor, a właściwie pytanie od widzów, za które serdecznie dziękuję, już zapowiedziałem, że jako prezydent państwa polskiego będę korzystał z artykułu 125 Konstytucji. Zorganizuję i zwrócę się do Senatu w sprawie referendum o odrzucenie Zielonego Ładu, a także jeśli do lutego roku 2020 politycy nie dogadają się co do polskiego wymiaru systemu sprawiedliwości, to obywatele zdecydują o tym, jak będzie wyglądał nasz wymiar sprawiedliwości.
Bardzo dziękuję. I pan Krzysztof Stanowski.
Przede wszystkim trzeba zabronić referendów, trzeba zabronić jakiejkolwiek aktywności obywatelskiej. Z prostego powodu, drodzy Państwo, wy się po prostu wtrącacie, wtryniacie politykom, marnujecie ich czas, zbieracie te podpisy pod jakimiś projektami typu CPK, przynosicie ich kilkaset tysięcy, a oni potem muszą to wszystko, no najpierw odrzucić, to idzie szybko, a potem przemielić przez niszczarkę. Niszczarki mają swoją wydajność, przemielić kilkaset tysięcy podpisów nie jest tak łatwo, więc przestańcie uprzykrzać politykom życie. Oni nie są od tego, żeby was słuchać i słuchać decyzji, które podejmujecie w referendach. To jest absurd, nie do tego zostaliście stworzeni, zostaliście stworzeni do tego, aby, no macie dwie możliwości, możecie albo założyć bank, albo założyć homonto. Jak założycie bank, to wówczas będzie wam się żyło bardzo dobrze, dostaniecie dużą ochronę prawną, a jak nie, to należy założyć oczywiście homonto i tyrać do śmierci na jeden kredyt. Ja proponuję, żeby przez mObywatela wprowadzić możliwość zawarcia kredytu już dla ośmiolatków, ale za to na 40 lat, a nie na 30. Wtedy będziecie szybciej niewolnikami i posiadaczami kawałka swojej nieruchomości. Dziękuję, więcej czasu nie potrzebuję.
Bardzo dziękuję. Ja przypomnę pytanie. To jest pytanie od naszych widzów. Jakie zmiany w ordynacji wyborczej i prawie referendalnym byłyby korzystne dla większego udziału obywateli w życiu publicznym? I teraz czas, dokładnie półtorej minuty dla pana Marka Wocha. Czas start.
Szanowni Państwo, z racji tej, że bezpartyjni samorządowcy nie czekają, bo codziennie zajmujemy się w gminach, w powiatach, w województwach sprawami ludzi, budujemy drogi, żłobki, przedszkola, wywozimy odpady, naprawiamy wodociągi. Proszę Państwa, już w styczniu złożyliśmy projekt zmian w Konstytucji do pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, żeby podjął inicjatywę właśnie wysłania do polityków, bo politycy się nie garnęli, żeby obniżyć próg referendalny z konstytucji, gdzie jest 50%, bo właśnie to politycy zrobili, to co pan powiedział, pan Krzysztof Stanowski, żeby obywatele im nie przeszkadzali. Bo jak podnieśli obywatele głowy i kandydują dzisiaj, zwykli obywatele, nie politycy, to wychodzi były prezydent, który miał stać na straży Konstytucji Rzeczypospolitej i opowiada, że chyba coś za mało tych 100 tysięcy. Nie przewidzieli, że obywatele podniosą głowy. Proszę Państwa, 30% zaproponowaliśmy zmianę w Konstytucji i ograniczenie kadencji posłów do dwóch. Bo skoro posłowie ograniczyli samorządowcom, wójtom, prezydentom, to dlaczego sami sobie nie ograniczyli i siedzą tam po 30 lat i zawracają obywatelom głowę? Obywatele załatwią w referendum problem. Gdyby było 30%, to my już o migracji byśmy zapomnieli, bo w 23 w czasie wyborów głosowaliśmy, ale było 40 kilka procent, a nie 50, żeby było wiążące, czyli miliony głosów stały się nieważne, żeby dlaczego politycy sobie gadali przez 2 lata o migracji.
Bardzo dziękuję. Teraz pani Joanna Senyszyn, bardzo proszę, czas start.
Dziękuję. Aby Polacy mieli większy wpływ na stanowienie prawa, przede wszystkim trzeba nie dopuścić, aby do Sejmu powstały okręgi jednomandatowe, a do Senatu trzeba okręgi jednomandatowe zlikwidować. W tej chwili jest tak patologiczna sytuacja, że w danym okręgu wyborczym do Senatu 70% obywateli, a nawet i więcej, może nie mieć swojego przedstawiciela, ponieważ przy 5-6 kandydatach jeden może zdobyć 25% i to jest relatywnie najwięcej i już jest w Senacie. A więc Polacy tracą poczucie, że mają swoich przedstawicieli w Sejmie czy w Senacie. Również ten 5% próg jest relatywnie wysoki, a zwłaszcza w połączeniu z metodą D'Hondta. Wiele partii się o tym przekonało, że ma znacznie lepszy wynik wyborczy niż później reprezentację w Sejmie. A więc oczywiście wygodniej jest politykom rządzić, jeżeli jest i wysoki próg, i jest metoda D'Hondta. Natomiast dla obywateli nie jest to sytuacja komfortowa. Jeżeli natomiast chodzi o referenda, no to i tak pytania układa Sejm i one mogą być tendencyjne w zależności od tego, kto sprawuje w Sejmie władzę. A zatem nie należy zrzucać na obywateli podejmowania decyzji w sprawach, skoro sobie wybrali już Sejm, żeby za nich rządzić.
I czas. Czas stop.
Z uwagi na to, że jako przyszła głowa państwa muszę zaopiekować się narodem, prosiłbym o nalanie wody, bo w większości już się woda skończyła.
Szanowni Państwo, to ja w takim razie apeluję do naszej reżyserki, aby zarządziła tutaj napełnienie szklanek wodą. Może zrobimy to wtedy, bo za chwilę będziemy przeprowadzać losowanie, to może wtedy to zrobimy. Pan Szymon Hołownia teraz, 1,5 minuty.
Dziękuję bardzo. Pan Nawrocki jest jak socjalizm. Najpierw tworzy zagrożenia i problemy, a później bohatersko z nimi walczy. Nikt nie chce zawierać 800+, nikt nie chce zawierać umowy z Mercosurem i mnóstwo takich rzeczy mógłbym jeszcze wymieniać, ale podziękuję najpierw Państwu za to naprawdę bardzo dobre pytanie. Ja bardzo wysoko sobie cenię uczestnictwo obywateli w procesie legislacyjnym. Stąd już 40 tysięcy obywateli skorzystało z tego nowego, wprowadzonego przeze mnie mechanizmu konsultacji społecznych ustaw, które idą przez Sejm. On naprawdę świetnie działa. Pierwsza rzecz, którą zrobiłem jako marszałek, 10 ustaw obywatelskich, które Elżbieta Witek wymroziła w swojej zamrażarce, zostało przeczytanych na Sejmie. 28 ustaw opozycji do tej pory zostało przeczytanych w tej kadencji Sejmu, podczas za Elżbiety Witek w ciągu pierwszego półtora roku jedna.
Jakie zmiany trzeba jeszcze wprowadzić? Uważam, że trzeba pomyśleć nad tym, czy w Konstytucji nie wprowadzić instytucji obowiązkowego referendum, jeśli będzie nie 500 tysięcy, a 2-3 miliony podpisów, bo ta instytucja referendum za rzadko jest używana. Ludzie chcą częściej uczestniczyć w demokracji niż raz na 4 lata. Poza tym trzeba obniżyć wiek wyborczy do 16 roku życia, poza tym trzeba przekształcić Senat w Izbę Samorządową i wreszcie zacząć elektronicznie zbierać podpisy. Ustawa w tej sprawie, którą złożyliśmy, jest w Sejmie i mrożą ją nasi koalicjanci. Mam nadzieję, że szybko odmrożą.
Ale ona już zapadła, bo głosowanie już było.
Nie, ale to położymy ją znowu. Tak samo jak ze spółkami Skarbu Państwa.
Czekamy, czekamy.
Naprawdę tak będzie. Nie odpuścimy.
Ale to już trwa półtora roku, panie marszałku.
Ja wiem,
I
To kiedy to będzie, bo my czekamy.
robię co w ludzkiej mocy.
czas stop.
Ja nie mam większości, jestem marszałkiem Sejmu.
Ale to pan wyjdzie z tej koalicji, będą nowe wybory, ale to ja będę chyba musiał.
Zapraszam do Sejmu, nauczy się pan. Marszałek nie decyduje, większość decyduje.
Ale ma klub.
Pan Grzegorz Braun.
Ładne podsumowanie.
Trzeba zmniejszyć liczbę posłów i senatorów, szanowni państwo, dość finansowania partii z budżetu. Trzeba zmienić nie tylko kodeks wyborczy, ale także kodeks karny. Śmierć wrogom ojczyzny. Trzeba przywrócić karę główną do kodeksu karnego, bo bez tego hulaj dusza piekła nie ma. Trzeba zmienić konstytucję. Trzeba zmienić konstytucję tak, żeby zaprowadzić rządy prezydenckie. Silne państwo minimum, bezpieczeństwo przede wszystkim, tak, żeby przestały się nawzajem blokować, nakładać kompetencje ministrów rządu, premiera i ministrów kancelarii prezydenta. Wiele jest do zrobienia w państwie, ale żeby to wszystko uczynić, trzeba uchwycić mocny przyczółek niepodległości w urzędzie prezydenckim. Jest szansa już 18 maja. Odzyskajmy niepodległość, szanowni państwo, bo bez niepodległości, posługując się pewnym skrótem myślowym, podatki nie będą nigdy ani niskie, ani proste. Życie ludzkie nie będzie bezpieczne, majętność Polaków nie będzie bezpieczna wobec zakusów eurokomuny. Precz z komuną, precz z eurokomuną, precz z żydokomuną, szanowni państwo.
Rozumiem, że te 8 sekund kolejne nie są już potrzebne. Pan Marek Jakubiak, bardzo proszę, 1,5 minuty.
Jest miód na moje uszy. Kukiz 15 przecież wszedł do Sejmu właśnie z postulatami takimi, które miały doprowadzić do po pierwsze zmniejszenia progów frekwencyjnych tak, żeby właściwie przeprowadzone te referenda miały jakikolwiek skutek. I mówimy tutaj o odwoływaniu na poziomie powiatów, gmin czy też głównych, ogólnopolskich. Proszę Państwa, w prezydenckich wyborach to nie jest takie łatwe zmienić te podpisy, bo to jest zapis konstytucyjny. Przypomnę, że to jest Jeden tylko taki zapis, bo już po poselskie wybory już możemy zmieniać. Natomiast tutaj musimy zmienić konstytucję. Najprostszym sposobem to może nie jest o tyle elektronika, co faktyczne wpłacanie na konto komitetu wyborczego nawet złotówki. Każda wpłata jest dowodem poparcia. 110 tysięcy, 1000 takich wpłat, mamy efekt poparcia. Nie trzeba niczego więcej robić. Jeżeli chodzi o demokrację bezpośrednią. Niskie progi referendalne, proszę państwa, to jest nasz przyszły obowiązek. Ale żeby to było, nie może być tak, panie marszałku, że pan dzisiaj jest za, a pańskie ugrupowanie, o ile dobrze pamiętam, odrzuciło projekt CPK, a przecież tam mieliśmy około 200 tysięcy podpisów. W pierwszym czytaniu, tak, to był projekt, odrzuciliście go w pierwszym czytaniu.
To był zły projekt.
200 tysięcy poszło podpisów.
Czyli pan mówi, żeby nie odrzucać w pierwszym czytaniu, tak?
Nie odrzucać w pierwszym czytaniu, tylko procedować. Ja jestem za obligatoryjnością takich w ogóle ustaw. Co do konstytucji, no proszę państwa, ja myślę, że my mamy problem ustawodawstwa.